Witam Was, drodzy widzowie, nazywam się Tomasz Bebel, jestem właścicielem firmy Primocaffe. Dzisiaj wstałem trochę lewą nogą, powiem Wam, ale pomyślałem sobie, bo jestem w ogóle niewyspany, pomyślałem sobie, że przecież mam Jurę Z10 i w domu, i w lokalu. Więc żeby sobie i Wam osłodzić ten dzisiejszy dzień, pokażę Wam, jak szybciutko zrobić kawę tak zwaną Primocaffe miętowa muzyka. <clears throat> Co do tego potrzebujemy? Potrzebujemy w sumie niewiele. Ekspres do kawy Jura Z10, który wykonuje kawę na zimno. Jak nie macie, to skoczcie na sklep primocaffe.pl. Wróćcie do koszyka, to Wam go dzisiaj wyślę. I jutro będziecie mieli. Do wyboru macie czarny lub taki srebrno-chromowany. Kawa musi być koniecznie na zimno. Potrzebujemy syropek czekoladowy. Już mam tu w pojemniczku nalany. Ja używam akurat tych syropów tej firmy. Czekolada. Montujemy. Ciach. O, gotowe. Co dalej? Potrzebujemy lody miętowe. Mogą być z kawałeczkami czekolady, ale te kawałeczki nie mogą być duże, żeby Wam rurki nie zapychały. Listek mięty, szklanka Jury, proszę bardzo. I tutaj w menu mam nazwaną miętową muzykę. Jest to kawa na zimno, cappuccino na zimno. Jak zrobicie na gorąco, to zrobi się kompot, to nie ma sensu. Próbuję teraz nałożyć lody. Proszę, proszę bardzo, sekundkę, dajcie mi chwilkę. Lody mam. Lody, z tego szklaneczkę tutaj sobie w tym miejscu. I po prostu klikam sobie zimne cappuccino plus gałka lodów na dole. Ciach. Mleko mam nalane, przygotowane w pojemniczku. Pokazuje mi, że mam pojemnik zamontować czekoladą. Ja już to zrobiłem. Więc co? Działamy. Nie zawsze kawkę musicie pić koniecznie, słuchajcie, na gorąco. Proszę bardzo. Pianka jest to taka pianka czekoladowa, mieszana, zobaczcie, plus miętowe lody. Jeszcze odrobina kawy, plus listek mięty. No tak. Mhm. O właśnie. Kawa lubi miętę, słuchajcie. Naprawdę kawa lubi miętę, warto sobie ją konfigurować właśnie z różnymi miętowymi syropami albo z lodami. Nie? Także bardzo fajny temat. Tak dzisiaj sobie właśnie osłodzę ten dzisiejszy dzień. Rureczkę mam przygotowaną.
Super. Kawka, którą tu stosuję, to jest kawa Diamante, Primocaffe. Diamante można kupić na sklepie, nie jest kwaśna. Tutaj zachęcam Was, żebyście nie stosowali kaw. Listek mięty. To by ładnie wyglądało. Proszę bardzo. Spadł, a to nie szkodzi. O. Tak o, proszę bardzo. I oto i ona. Miętowa muzyka. Primocaffe. Pycha. Dosyć szybko kawka poszła na dół. Zmieszała się już też, widzicie, o, zmieszała się już tu z tymi lodami. Plus piana czekoladowa. Naprawdę robi robotę. Nie musicie być fachowcami, żeby zrobić takie kawy. Wystarczy mieć po prostu Z10. No to co? Idę do pracy, idę serwisować wasze ekspresy, sprzedawać wam kawkę. To jest oto kawka. Miętowa muzyka Primocaffe. Pycha. Pozdrawiam. Cześć, hej.